Miejsce rozpoczęcia.
Można powiedzieć ten strajk właściwy, bo, bo strajk jakby rozpoczął się już w nocy z dwunastego na trzynastego po aresztowaniu przewodniczącego związku. E, można powiedzieć, że górnicy, którzy przybiegli mu na pomoc, bo on zdążył jakby na kop-, powiadomić kopalnię, że przyjechały samochody z milicją, no to koledzy pobiegli jakby tutaj blisko kopalni, pobiegli mu na pomoc, zostali pobici tam pod tymi drzwiami, zostali dosyć, dosyć mocno poturbowani, no i wrócili na kopalnię właśnie pokrwawieni, porozbijani, także koledzy, którzy się dowiedzieli o tym, no i w ten sposób jakby rozpoczął się ten strajk w nocy z dwunastego na trzynastego. Wezwano, kazano wezwać dyrektora w nocy, no i ten postulat ich był taki, że żądają uwolnienia przewodniczącego, bo jeszcze wtedy to była, jakby można powiedzieć, jedenasta, dwudziesta trzecia trzydzieści, czyli to jeszcze było jakby przed oficjalnym wprowadzeniem stanu wojennego, czyli nikt jeszcze wtedy nie wiedział, co się stało, więc żądano tylko wypuszczenia przewodniczącego i ten strajk jakby rozpoczął się, ale w niedzielę został po mszy, która to została odprawiona, został jakby zawieszony i powiedziano tak, czekamy do poniedziałku, aż przyjdą wszyscy ludzie do pracy i wtedy zadecydujemy, czy ten strajk właściwie się rozpocznie, albo ewentualnie, że przyjdziemy, podej-, podejmiemy pracę.
Ja byłem jako osoba dozoru wtedy trzynastego grudnia, to była niedziela. Przyszliśmy na odprawę ranną, zawsze jest taka odprawa. No i tam był już pan dyrektor kopalni naszej, Maciej Zaręba, i przyszli wtedy generałowie już i dostaliśmy wytyczne, że mamy zjechać z ludźmi do, na dół. No i co pół godziny dzwonić z raportami, zresztą informować się o wytyczne. Zresztą myśmy z ciekawości nawet dzwonili, co się, co się na górze dzieje. Myśmy tam po prostu pracę remontowo-konserwacyjne musieli z ludźmi wykonywać na oddziale wtedy. No wyjechaliśmy z dołu i, i wtedy niektórzy już chodzili po kopalni, tutaj tak się taki, taki delikatny szum się już zrobił po prostu wśród ludzi, nie wśród załogi, bo już wiadomo, był ogłoszony strajk, stan wojenny wtedy. Nikt nie wiedział, co, co dopiero to były początki, to była niedziela wtedy jeszcze, zimna, zimno była, śniegu dużo, bo to taka, no i to tak jeszcze było wszystko jeszcze.
Tak jak powiedziałem, przewodniczący był aresztowany Solidarności, jego zastępcy po prostu się wystraszyli i, i nie przyszli tutaj na kopalnię. Jakby, no, wiedzieli zresztą, każdy z nas czytał ten, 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 to ogłoszenie o wprowadzeniu, obwieszczenie o wprowadzeniu stanu wojennego, gdzie groziła nawet kara śmierci za, za to, że ktoś jest przywódcą strajku w zakładach zmilitaryzowanych. Także tutaj jakby brakowało tych, tych przywódców i faktycznie dopiero w poniedziałek, jak górnicy przyszli do pracy, przyszli tutaj na łaźnie rozbierać się, no ale, ale, ale mówili, że tak nie może być, że nie zgadzamy się z tym, co robimy. I jakby te, te, te rozmowy doprowadziły do tego, że, że podjęto jakby referendum, bo to można powiedzieć, tak, tak tutaj podjęto tą, taką decyzję, że co robimy, czy strajkujemy, czy idziemy do pracy i, i, i wybrano spośród siebie kilku ludzi, kilku, kilku naszych takich przywódców, którzy jakby to zebranie tutaj poprowadzili. No i, i odbyło się głosowanie, czy idziemy do pracy, czy przystępujemy do strajku. I wtedy wszyscy, którzy tutaj byli zgromadzeni, a było tutaj ponad dwa tysiące ludzi zgromadzonych, podnieśli ręce, że, że nie przystępują do strajku, że Znaczy, że nie przystępują do pracy, że przystąpią do strajku. No i, i to, że postulaty, jakie, które tutaj podczas tego zebrania jakby zostały tak podkreślone, no spiszemy na kartce i damy do dyrekcji. I to jakby były te pierwsze postulaty, czyli pierwszy postulat wypuszczenie przewodniczącego, drugi to było zniesienie stanu, stanu wojennego. I czekano na zmianę popołudniową, bo na kopalni pracuje się w tym, w tym, w tym trzyzmianowym jakby systemie, więc popołudniowa zmiana też bardzo liczna, też około półtora tysiąca ludzi, którzy przyszli do pracy. I znowu było to samo. Ja pamiętam, bo akurat ja przyszedłem na popołudniu do pracy, no to tutaj właśnie któryś z kolegów wszedł na ławki, powiedział, ranna zmiana przystąpiła do strajku i zapytał się, co robi popołudniowa zmiana, czy, czy idziecie do pracy, czy ten. Także, także również tutaj jakby, jakby również ta popołudniowa zmiana zadecydowała poprzez podniesienie ręki, poprzez podniesienie ręki zadecydowała o przystąpieniu do strajku. To samo było ze zmianą nocną, także można powiedzieć, że w poniedziałek zadecydowały wszystkie trzy zmiany, wszyscy pracownicy kopalni zadecydowali, czy kontynuują strajk, czy, czy przystąpią do niego i, i o formie tego strajku. Był komisarz wojskowy, który oczywiście zaraz tutaj jakby wystąpił przez głośniki i tak dalej, że, że absolutnie, że jest to niezgodne z prawem, że nie mamy prawa, że mamy jechać do pracy, co nam grozi. Zaraz nam przedstawiono, że będziemy, prawda, odpowiadać, że będziemy aresztowani. Także te groźby i, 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 i prośby z kolei ze strony dyrekcji były, żeby jednak przystąpić do pracy. No ale górnicy postąpili w ten sposób, spisali te postulaty, dali je dyrekcji, no i, i, i czekali jakby na, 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 dalszy, na dalsze rozwinięcie sytuacji. Na pewno było wielu ludzi, którzy, którzy się bali i którzy poszli do domu, bo, bo wielu górników to nie, że wszyscy tutaj byli. Tu była znaczna większość górników. Można powiedzieć, że trzy czwarte górników strajkowało, ale była jedna czwarta, przede wszystkim kobiety, przede wszystkim kobiety, które, które mogły pójść do domu, bo nawet taka była decyzja, że, żeby jednak tutaj nie było kobiet, bo, bo to było po prostu jednak każdy sobie zdawał sprawę, że to nie są żarty, że to nie jest zwykły strajk, że jednak ten, no, w pierwszych dniach było tak, że, że górnicy chodzili do domu, ci, którzy tutaj mieszkali, więc szli do domu, wracali na, na, następnego dnia i znowu przystąpili do strajku. No, ci, którzy mieszkali gdzieś dalej, no to oni tutaj po prostu zostawali. Ale już od wtorku, gdzie dowiedzieliśmy się o tym, co się dzieje na innych zakładach pracy, że po prostu są ścieżki zdrowia, że biją, że potem już nawet dowiedzieliśmy się, że strzelają na innych zakładach, bo takie informacje też nam tutaj przynoszono, to, no to wtedy podjęliśmy decyzję, że już nikt nie wychodzi stąd, że zostajemy tutaj i, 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 i wtedy właśnie był ten, ten, ten strach.
Piast.
Ten strach spowodował też to, że poszli po księdza, poszli po, po, naszego, po naszego księdza, który tutaj jakby był proboszczem tej parafii i poprosili go o, o odprawienie mszy.
Ustawiono w tej łaźni stół, postawiono krzyż, więc poproszono księdza, żeby przyszedł nam odprawić mszę, bo tak jak powiedziałem, wszyscy, wszyscy jednak byli bardzo zdenerwowani, no i nie, nie ukrywam, że jednak, jednak był strach. Był strach, no w tym miejscu ustawiliśmy, ustawiliśmy stół, został przykryty białym takim obrusem, ustawiony krzyż i jakby ta msza się tutaj, tutaj w tym miejscu jakby się odbyła w takich, w takich warunkach, przy tych ubraniach brudnych, w, w łaźni, która była pełna ludzi, bo tak jak powiedziałem, tutaj było parę tysięcy ludzi, no trudno nawet powiedzieć, no bo była po prostu pełna. Wszyscy nawet, którzy gdzieś w warsztatach e, mieli swoje miejsce, pracowali, to również na tą mszę tutaj po prostu do tej łaźni, do tej łaźni przyszli.
Pracowali. Też tu przyszli. Doszli. No bo część ludzi musiało zjechać na dół jednak. To jest takie już zabezpieczenie zakładu. Że zostało wyznaczone ferzunkami takimi na odprawach, że te do odwadniania, do pompowania wody i tak dalej, to musieli zjechać. Służby zabezpieczające po prostu.
Znaczy takie dyżury to były.
Takie dyżury, no w każdy oddział miał w granicach trzynastu ludzi. Wtedy pamiętam, że myśmy chyba trzynaście osób posłali wtedy po południu y, do pracy. No po prostu takie zabezpieczenie oddziału, miejsca pracy, o, tak bym ładnie powiedział, żeby to tak nazwać.
Zwłaszcza, zwłaszcza, że na dole był pożar, mieliśmy pożar wtedy i, i, i ratownicy musieli zjeżdżać, jakby, jakby ratować, ratować i gasić ten pożar.
Tak, i tam ratownicy musieli zje zjechać i to miejsce.
Także kopalnia była zabezpieczona, była zabezpieczona i z zewnątrz, i, i, i z dołu.
Zostały listy sporządzone tych, co mają zjechać na dół wtedy.
Tych co, tych, co zjeżdżali, ci ludzie zjeżdżali na dół.
Listy i przez komisarza zatwierdzone.
Jakiś plan strategiczny istniał, tak?
To znaczy,
Tak, tak, była odprawa normalnie i wyznaczone zostało dozór, wyznaczony został plus ilość tam osób danego oddziału, które miały zjechać na dół, żeby zabezpieczyć, pobudować.
No i co ten plan przewidywał, że jak, jak długo będziecie się bronić?
ale to plan, plan pracy, to nie plan tutaj o planie pracy.
Yy, to, to mówimy o planie pracy na dole. To jest co innego.
Również, również tutaj na powierzchni było tak, że, że ci nasi przedstawiciele tam gromadząc się, no, podjęli decyzję, że będziemy pilnować kopalni, żeby jednak nikt na teren kopalni niepowołanej wszedł i jakby zabezpieczyć ten teren. Powołano takie grupy z różnych oddziałów ludzi, którzy przez dzień i noc jakby patrolowali cały teren kopalni, czyli chodzili wokół, wokół terenu kopalni i pilnowali, żeby jednak nic się z zewnątrz złego nie stało. No, również oni byli tymi naszymi takimi, no można powiedzieć, przekaźnikami. Oni nam mówili, co się dzieje na zewnątrz, że gdzieś tam od strony centrum Katowic podjechały wozy milicyjne, że, że także oni nam przekazywali te, te informacje tutaj.
Broń jakaś?
No, broń, znaczy broń, to ja powiem, bo broń to w zasadzie stało się w ten sposób, że po tych informacjach, które otrzymaliśmy z innych kopalń, że tam zostali pobici, że tam, że tam nawet mieliśmy informację, że strzelają, chociaż no, to były niesprawdzone, bo to ktoś przyszedł, coś powiedział jeden
Szukanie czegoś, co możecie...
Plotka <clears throat> taka.
drugiemu, bo, bo wiemy, że telefony, że nic nie działało. No wtedy tutaj podjęto decyzję o tym, że każdy zacznie się bronić, zaczęli się ludzie jakby zbroić. No każdy co miał, czyli albo to był sztyl z jakiegoś kilofa czy z łopaty, albo jakiś kawałek węża takiego gumowego, grubego, albo, albo jakieś pręty, także praktycznie każdy, bo tak żeśmy podjęli taką decyzję, że bić, bić się po prostu za darmo nie damy i, I taka była jakby decyzja, dlatego każdy był tutaj uzbrojony.
Przygotowanie.
Wtedy też ustawiliśmy barykady. Właśnie tam, gdzie były bramy wjazdowe na teren kopalni, ustawiliśmy barykady z wózków tutaj takich kopalnianych, różnego innego żelastwa, tak żeby zabarykadować te, te wejścia.
Kopalnia.
No jak się potem okazało, to, to, to nie zdało egzaminu, bo czołgi po prostu wjechały i rozbiły te barykady i, i po prostu za czołgami na teren kopalni weszła milicja.
A w którym momencie się e, zorientowaliście, że, że, to nie, że, to nie, że, że zabawy może tutaj nie będzie?
To znaczy myśmy już wielokrotnie widzieli, co się dzieje, czyli jakby była taka demonstracja siły. Przed kopalnią przejeżdżały, powiedzmy, takie, takie grupy kilka, po kilkadziesiąt samochodów milicyjnych, wojskowych jakby przejeżdżały po to, żeby pokazać, zademonstrować, że oni się nie cofną przed niczym. No już samego szesnastego, gdzie komisarz wojskowy jakby dał nam takie ultimatum, że mamy się wycofać, mamy, mamy odejść, mamy przystąpić do pracy albo wyjść do domu, bo za, jeżeli nie, to w ciągu godziny po prostu na teren kopalni wejdzie, wejdą siły milicyjne. No, wtedy padły takie słowa, że jeżeli na teren kopalni wejdzie wojsko, to my się z wojskiem nie będziemy bili, bo, bo tak akurat było, że przecież wielu ludzi z nas miało, miało tam swoich krewnych w wojsku. Ja na przykład miałem brata, który też był akurat w tym samym czasie w wojsku. Także myśmy taką decyzję podjęli, ale powiedzieliśmy również to, że milicji po prostu pałować się nie damy, że nie damy, że będziemy się wtedy bronić. No i wtedy rozpoczęła się jakby walka na zewnątrz kopalni. Rozpoczęto, rozpoczęto jakby walkę z mieszkańcami Katowic, którzy przyszli tutaj pod kopalnię, przyszli bronić też tej kopalni, bo tam były nasze rodziny, byli tutaj mieszkańcy tego, tego osiedla. Tam też było może z tysiąc, dwa tysiące, może nawet więcej ludzi, którzy zostali jakby najpierw pobici, rozpędzeni poprzez, poprzez te siły y, milicyjne. No a potem czołgi wjechały, wjechały rozbijając te nasze barykady przy bardzo silnym ostrzale gazów łzawiących, bardzo silnym huku petard, tych, tych ślepych pocisków, którymi strzelano nawet z czołgów.
Znajdujemy się przy punkcie przyszybowym, sanitarny punkt przyszybowy. Tutaj był punkt opatrunkowy, gdzie w dniu rannych znoszono, tutaj byli opatrywani ranni wtedy w tym czasie. I wszyscy, tutaj właśnie był pan doktor z panią pielęgniarką, opatrywali właśnie tutaj wszystkich, którzy byli pod krzyżem, ranni zostali w tym czasie. Później zostali przenoszeni ranni do sanitarek i wywożeni z kopalni do szpitali i tak dalej. Później zostało tak.
Można powiedzieć, że ten punkt, to jest mało, to są dwa małe pomieszczenia, które potrafią pomieścić tam raptem może dziesięć piętnaście osób. W tym punkcie w niektórych momentach przebywało blisko setka ludzi, setka ludzi rannych, setka ludzi, których musieli ci lekarze jakby opatrywać, czy, czy wręcz ratować im życie. No niestety tutaj musimy powiedzieć, że nie pozwolono ratować życia górnikom. Nie, nie dopuszczono krwi, chociaż lekarze usilnie domagali się, już nawet nie prosili, właśnie domagali się, żeby, żeby dać krew, żeby mogli ratować jeszcze życie tym, którzy byli ciężko ranni.
Prosili. Domagali się.
Niestety nie dopuszczono krwi. Nie dopuszczono również karetek pogotowia tutaj na teren kopalni. Musieliśmy tych naszych rannych kolegów wynosić na noszach tam na zewnątrz, na zewnątrz kopalni przed dyrekcję, gdzie, gdzie już tam sanitarki ich zabierały.
Obok dyrekcji tam.
Ale też były sytuacje takie, że nie dopuszczono nawet tych karetek pogotowia, które przyjechały z centrum Katowic, zostały zatrzymane te karetki. Pobito kierowców, pobito pielęgniarki właśnie za to, że przyjechały jakby ratować, ratować życie górnikom. Tak jak powiedziałem, tu na tym punkcie ci, którzy zmarli, ci, którzy zginęli, to dla nich już tutaj miejsca nie było.
Zginęli.
Musieliśmy ich wynieść stąd. Lekko ranni górnicy zaraz po opatrzeniu ran jakby wracali na, to, na, na miejsca swoje, czyli na to pole bitwy tam na, przy, na kopalni. Ciężej ranni zostawali tam na punkcie, ale to były już tak, tak duże ilości, że po prostu tam się nie mieścili. Niestety nie było już miejsca nawet dla tych, którzy po prostu już wtedy stracili życie. Zostali przeniesieni tutaj do sąsiedniego pomieszczenia, zostali położeni na ziemi, przykryci takim płótnem, które udało się jakby tutaj na kopalni na szybko zabezpieczyć i ci górnicy tutaj w tym miejscu właśnie za moimi plecami leżeli, leżeli po prostu na ziemi do czasu, aż do wieczora, można powiedzieć, jak zostali stąd zabrani już, już przez prokuraturę. Myśmy tutaj jakby zażądali wręcz już po, po, po tej całej akcji, żeby przyszli, zobaczyli, co zrobili. I przyszedł z nami tutaj dyrektor, przyszedł właśnie ten komisarz wojskowy i ci dowódcy właśnie tutaj w to miejsce zostali przyprowadzeni, żeby odkryto im właśnie ciała naszych kolegów. I to był jakby taki, taki moment bardzo, bardzo znamienity. Myśmy zażądali nazwisk, chcieliśmy, żeby zostały te nazwiska dowódców podane do publicznej wiadomości, no ale tego, tego jakby naszego żądania nie spełniono. Jedynym jak, jakby takim żądaniem, które, które pozwalało nam na zakończenie strajku, które, które jakby zostało wykonane, to to, że bezpiecznie mogliśmy wrócić, wrócić do domu. Podstawiono autobusy i mogliśmy stąd po prostu bezpiecznie odjechać do domu. Aresztowania dopiero były następnych, następnego dnia i przez następne dni. Aresztowano jedynie tych, których, których, którzy byli ranni, a znajdowali się na liście, tych, tych wyciągano z karetek pogotowia i momentalnie byli aresztowani.
Ze stacji ratowniczej, znaczy z punktu sanitarnego przeniesiono tutaj ciała przez ratowników górniczych tutaj naszych, poukładane zostały i tak tu kolega mówił na wstępie, że pookrywane folią, a później Prześcieradłami zostały przykryte i po prostu chroniono, nie dopuszczano pewnych osób tutaj, żeby, bo chcieli wszyscy oglądać, koledzy i wszyscy tutaj, ile osób, kto zginął i tak dalej, ale tu było chronione przez ratowników, nie dopuszczane było dopiero później, tu jak kolega wspomniał, sprowadzono dyrektora kopalni i komisarza i pokazano im ciała i wtedy zostało dopiero to głośno powiedziane, który z kolegów zginął i, i, i zostało to tak głośno na osiedlu, wszędzie już były ciała, te nazwiska popodawane wtedy, między innymi się. Między innymi mój kolega Zbyszek Wilk, właśnie jego żona wtedy Ela w szpitalu pracowała i też się od rannych górników dowiedziała o tym, że, że jej mąż tutaj zginął na, na kopalni. Myśmy wtedy tą przekazali jej wypłatę, bo która na kopalni była wypłata, przekazaliśmy wypłatę, tutaj do domu zawieźliśmy wypłatę i dzieci małe tam wtedy w domu była, dowiedziała się od rannych górników o, o swoim mężu, który zginął tu na kopalni. Pracował też na oddziale wydobywczym piątym. Miałem, miałem z nim, razem żeśmy w piłkę grali, razem żeśmy na oddziale wydobywczym pracowali wtedy. To takie mój wspaniały kolega wtedy, który pracował. No tak sytuacja była tu w stacji ratowniczej, tak to możemy krótko powiedzieć. Zostało w tym przekazane wszystkim, nie?
No teraz znajdujemy się właśnie na placu, gdzie, gdzie rozegrała się największa tragedia tutaj na kopalni Wujek. Właśnie w tym miejscu zginęli nasi koledzy, a wielu zostało ciężko rannych. Barykada, którą ustawiliśmy właśnie tam na bramie, została przewrócona przez czołgi, które, które wjechały na teren kopalni. Za czołgami weszły całe plutony milicji, milicjantów ubranych w, w hełmy, w pał, wyposażonych w pałki, w tarcze. Przy silnym obstrzale gazów łzawiących przesuwali się jakby na teren kopalni. Górnicy tutaj stawili zdecydowany opór, wypychając wielokrotnie z terenu kopalni właśnie milicjantów. I po, można powiedzieć, po godzinie, czy może nawet po blisko półtorej godzinie takiej walki na teren kopalni został wprowadzony pluton specjalny, który rozpoczął strzelać do górników. Tutaj właśnie na tym placu, za moimi plecami, można powiedzieć, ci pierwsi górnicy zginęli właśnie dokładnie tutaj, w tym miejscu, a niektórzy nawet tam, tam jak dzisiaj, gdzie dzisiaj stoi transformator, czyli można powiedzieć z odległości sześćdziesięciu metrów zostali zastrzeleni celnymi strzałami, tak jak właśnie tutaj kolega Czekalski, który zginął celnym strzałem w serce z odległości sześćdziesięciu metrów. Można powiedzieć, że była to regularna bitwa. Nie było jakichś specjalnych zdarzeń, które mogłyby wywołać coś takiego, że, że, że strzelali.
Dziś tłumaczą się, że strzelali w obronie własnej, dlatego ja podkreślam te odległości. Górnik, który zginął z najbliższej odległości, to jest szesnaście metrów, z najdalszej sześćdziesiąt. Trudno powiedzieć, że ktoś będąc sześćdziesiąt metrów jest jakby zagrożeniem życia dla, dla milicjanta. Prawdopodobnie oni by kopalni Wujek nie zdobyli, oni już po prostu bali się i nie chcieli po raz kolejny, kolejny wchodzić na teren kopalni Wujek. Dlatego podjęto jakby takie działania, czyli wprowadzono ten pluton specjalny. Jeden z kolegów, który zginął, również otrzymał strzały w plecy, także, także w ogóle jakby był górnikiem, który uciekał, mimo tego strzelano mu w plecy i niestety, niestety tutaj zginął. Strzelano do górników, którzy, którzy jakby udzielali pomocy swoim kolegom, czyli podnosili rannego, to wtedy jakby został on również, również ranny. Były to wszystko strzały precyzyjnie mierzone, strzały, tak jak, tak jak specjaliści to określają, strzały po to, żeby zabić, czyli w górnej części ciała, przede wszystkim w głowę i przede wszystkim w klatkę piersiową, a w większości w serce. Także były to precyzyjne strzały, które niestety spowodowały śmierć dziewięciu naszych kolegów. Jeszcze tego samego popołudnia czy wieczoru ten pluton specjalny dostał rozkaz wyjścia na strzelnicę i kazano im przestrzelać broń. Przestrzelano, przestrzelono broń po to, żeby nie można było już nigdy rozpoznać, która kula jakby z, której, z którego karabinu pochodziła. Kazano im sporządzić protokoły. Każdy z nich podpisał zużycie amunicji, nawet podpisali ci, których tutaj nie było, czyli ci, ci członkowie plutonu, którzy jakby nie byli na kopalni Wujek, również podpisali, że, że tu byli, strzelali. Też właśnie po to, żeby nigdy nie można było znaleźć jakby bezpośrednich sprawców. Można powiedzieć, że ten pluton specjalny był dzień wcześniej w kopalni Manifest Lipcowy, tam też strzelał. Ten sam pluton przysłano tutaj na kopalnię Wujek, no i ta tragedia się tutaj zdarzyła. Wszyscy oni zostali jakby w pierwszych dniach stycznia nagrodzeni, czyli były nagrody, były awanse, były, były ordery, oznaczenia właśnie, właśnie za, za stan wojenny, właśnie za kopalnię Wujek. Prokuratura, która wojskowa, która zabezpieczała te ślady, do dzisiaj nie ma żadnych, żadnych pocisków, które oni zabezpieczyli. Po prostu specjalnie je zabrano, zabrano je ze szpitala, zabrano je rannym po, po, po operacjach, zabrano i po prostu celowo je zniszczono po to, żeby też nigdy nie można było znaleźć bezpośrednich sprawców. No tak jak tutaj wielu, wielu nas powtarza, potem była taka e, martwa grobowa cisza po, po tych strzałach, po tym wszystkim, jak żeśmy się dowiedzieli, że są zabici, ranni, e, No była, była taka sytuacja, że faktycznie nie wiedzieliśmy, co mamy robić, czy mamy pójść do domu, czy, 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 czy przerwać ten strajk, czy mamy w dalszym ciągu, w dalszym ciągu go kontynuować, bo e, no nie ukrywam, ale, ale po prostu byliśmy bardzo rozżaleni, myśmy się tego nie spodziewali. Każdy z nas był pewny, e, zresztą tak jak historia pokazywała do roku osiemdziesiątego pierwszego, że na terenie zakładu pracy nigdy nie strzelano do, do, do ludzi. Strzelano na ulicach Poznania, strzelano na ulicach Gdańska, Gdyni, Szczecina, ale to wszystko było na ulicach. Tutaj jakby ci starsi górnicy namówili, nie przeskakujcie przez płot, nie wychodźcie na zewnątrz, bo na terenie kopalni nic wam nie grozi, na pewno nie będą strzelali. No niestety prawda była inna, weszli na teren kopalni i po prostu zaczęli do nas strzelać. Jeszcze tego samego popołudnia postawiliśmy krzyż. W tym miejscu stanął krzyż drewniany, pod którym, można powiedzieć, do dzisiaj spotykamy się, spotykamy się wraz z rodzinami górników, którzy tutaj szesnastego grudnia przyjeżdżają co roku. Teraz będzie dwudziesta piąta rocznica, spodziewamy się i prezydenta, premiera, spodziewamy się gości również z zagranicy. Dziś ten drewniany krzyż jest właśnie wysoko umieszczony w ramionach tego stalowego, stalowego monumentu na wysokości trzydziestu trzech metrów. Na pewno już wybaczyły rodziny, tylko że do wybaczenia jest potrzebna jedna rzecz. Jedna rzecz to, to trzeba się przyznać do winy, trzeba powiedzieć, że naprawdę, że, bo do tej pory jedynymi winnymi tych wydarzeń są górnicy, bo tylko takie są wyroki prawomocne, tylko takie są wyroki, które zapadły w osiemdziesiątym drugim roku na właśnie naszych kolegach, którzy jakby tutaj byli naszymi przedstawicielami, czyli przywódcami tego strajku. To oni siedzieli we więzieniu, oni byli prześladowani przez wiele lat. Niektórzy nie mogli do końca jakby powiedzmy swojej pracy wrócić tutaj na kopalnię. Po prostu dla nich kopalnia Wujek już została jakby ten przedział zamknięty wtedy. Tylko że my nie widzimy z drugiej strony, żeby ktoś z tamtej strony powiedział, że, że przepraszamy, że, że, że to było złe, że, że coś takiego się wydarzyło. Tak jak powiedziałem, był apel taki, który rodziny też się pod nim podpisały. Podpisały się córki górników z takim apelem o pojednanie, tylko że do tego pojednania jest jeszcze właśnie ta druga strona potrzebna. Ta druga strona, która by przyznała się do tego, co się tutaj wydarzyło.